Jeżeli masz problem z wilgocią, szczególnie w okresie jesienno-zimowym, aż woda spływa Ci po oknach lub też w tym czasie wykonujesz remont, wylewki samopoziomujące, tynki, gładzie, gdzie mnóstwo wody musi odparować, w okresie zimowym czas schnięcia się wydłuża i może doprowadzić nawet do powstania grzyba i pleśni. I aby uniknąć takich kłopotów, warto zaopatrzyć się w dobry osuszacz powietrza. Kondensacyjny osuszacz Stadler Form sprawdził się u mnie idealnie. Nie dość, że wciągał mnóstwo wody, aż 3 zbiorniki dziennie, przez co okna przestały parować. To szybciej wszystko wyschło i mogłem przystąpić do dalszych prac. Po założeniu filtru HEPA mamy również oczyszczacz powietrza, czyli urządzenie 2 w 1. Możemy podłączyć go również bezpośrednio do kanalizacji wężykiem. Posiada wbudowany hygrostat. Możemy ustawić żądaną wilgotność, do której osuszacz ma zbić. Wysoka wilgotność może źle wpłynąć na nasze zdrowie, dlatego warto je kontrolować. Model Lukas możemy również sterować z poziomu aplikacji. A po skończonym remoncie jednym przyciskiem szybko wysuszymy nasze pranie w domu, dlatego